W Klubie Niezależnych Stowarzyszeń Twórczych Marchołt spotkali się działacze opozycji antykomunistycznej. Choć dziś często dzielą ich poglądy polityczne, to tym, co ich łączy, są wspólne doświadczenia i chęć dbania o nasz kraj.
Jesteśmy z przeróżnych środowisk. Może nas i coś dzieli, ale szukamy właśnie na, tego, na takiego typu spotkaniach wspólnego mianownika, co nas łączy. Zastanawiamy się, co możemy zrobić dla lepszej Polski, uczciwszej, sprawiedliwszej, zapoznać się z problemami różnych środowisk, no i znaleźć to, co możemy, w czym możemy działać i wspólnie współpracować.
Co więc jest tym wspólnym mianownikiem? Co was łączy?
No przede wszystkim uczciwa, rzetelna, sprawiedliwa Polska. Polska dla wszystkich ludzi tu mieszkających w sposób uczciwy, demokratyczny. No i przede wszystkim no, rozwój tego kraju. Iść do przodu, zerwać z tą kotwicą okrągłego stołu i wielu innych problemów nawarstwionych poprzez wszelkie poprzednie ekipy.
Jeśli chodzi o refleksję nad tym szybko upływającym czasem, jaki ten rok dwa tysiące szesnasty był?
No zależy dla kogo. Dla mnie troszkę nieprzyjemny, no bo przecież spędziłem prawie w tamtym roku ponad cztery miesiące w więzieniu. Tylko dlatego, że odważyłem się wskazać nierzetelność i pracy sądów. Tylko dlatego było, że żądamy ukarania zbrodniarzy stanów wojennych, działaczy komunistycznych. Przecież wiemy, że P Z P R było zbrodniczą organizacją. Przyznano to i zatwierdzono przez Sąd Najwyższy, parlament uznany, tylko że za tym nic nie poszło. Właśnie ci ludzie przepoczwarzeni dalej niszczą nasz kraj poprzez nieuczciwe transakcje. To oni opanowali i W S I różne firmy, które doprowadzono do upadłości. Prywatyzacja jaka? To był grabież, kradzież nar- majątku narodowego, jakichś elit poprzednich układów. No i żądamy po prostu ich rozliczenia. No to jak to jest wiele. Złodziej jest złodziejem, bez względu z jakiego środowiska pochodzi. Szkodnik jest szkodnikiem i trzeba to jednak zastanowić się, żeby już więcej tego się nie powtórzyło. Bo zryw Solidarności wykorzystali byli komuniści. Oni się przepoczwarzyli, oni przejęli majątek narodowy, oni po prostu ten kraj doprowadzali do ruiny.
Rok dwa tysiące szesnasty nie był zbyt przyjemny, jak pan wspomniał. A jakie są plany, zamierzenia na ten dwa tysiące siedemnasty? Jakie nadzieje z tym tak naprawdę niedawno rozpoczętym rokiem pan wiąże?
No, pilnie obserwujemy zmiany, które są, a więc ustawa o U B K-ach, niepełna ustawa, bo do tej ustawy naszym zdaniem, mojego środowiska, mnie osobiście powinni być dołączeni sędziowie i prokuratorzy. Powinni być w to środowisko włączeni przede wszystkim sekretarze P Z P R u, Komitetu Centralnego, no, jeszcze Komitetu Centralnego, Plenum Centralnego, Komitetu Centralnego. To jest wiele osób, które przejęły majątki narodowe, zagrabiły majątki narodowe. No i uważam, że tak samo i sekretarze wojewódzcy i ewentualnie powiatowi jeszcze. To byłaby ta kasta osób, która pozwoliła wprowadzić stan wojenny, która rządziła w tym kraju poprzednich ich ekipy pod sowieckim butem, prawda, i to oni nadawali do S B C sami by nie szaleli, gdyby tamci ludzie im nie dali przyzwolenia. A więc ciągle nie karajmy tylko rąk, karajmy cały system. Bo jeżeli jest jakaś gangrena, to ją trzeba wyciąć w całości. Nie wolno zostawiać żadnych części, bo to budzi dalsze zagrożenia, przetwarzanie się tego, to od nowa się będzie odradzało. No ja wiem, że niejednokrotnie takie wycięcie jest bolesne, ale jest konieczne dla dobra kraju, dla dobra narodu naszego.
Przed trzydziestu paru laty razem żeśmy próbowali tę Polskę przywrócić dla Polaków. Wielu cierpiało, wielu straciło życie. Nie mogło w tym zabrakło, zabraknąć też duszpasterzy. Byłem w ten czas młodym kapłanem, brałem udział w takiej opiece duszpasterskiej, strajku głodowym z udziałem pani Marii Moczulskiej. No a Adam Słomka był moim uczniem. Piotr Wiesiołek, słynny strajk w liceum, gdzie założyli czarne opaski. W ten czas zostali wykluczeni ze szkoły, robili matury gdzieś tam w dalekich miastach. No i tak od trzydziestu paru lat nie upuszczamy się wzajemnie, trwamy i cieszymy się, że Polska zmierza w dobrym kierunku. Wszystkie na to znaki wskazują.
Podczas spotkania działaczy opozycji antykomunistycznej podsumowywano szybko upływający czas i zmiany zachodzące w naszym kraju. Noworoczne spotkanie było również okazją do dyskusji o roli, jaką winny dziś pełnić osoby, które walczyły o suwerenność Polski.
Co roku się spotykają weterani walki o niepodległość, głównie osoby z Konfederacji Polski Niepodległej, Solidarności Walczącej, Niezależnego Zrzeszenia Studentów, Ze Związku Zawodowego Solidarność z czasów pierwszej Solidarności z opozycji, z podziemia. Także ci ludzie, którzy ryzykując wolnością, zdrowiem, życiem, nierzadko, bo przecież na kopalni Wujek czy na manifestie lipcowym naszych ludzi po prostu do nich strzelano z broni maszynowej, więc ryzykowali również ludzie życiem. Ostatnie wyroki śmierci sądy komunistyczne wydały przecież w osiemdziesiątym czwartym roku, także ludzie dużo ryzykowali, wielu zostało na emigrację wyrzuconych, stracili pracę, mieszkania, rozbito im rodziny, pozbawiono ich wolności, zdrowia, ale mimo to no, zachowali wolę walki i odnieśli sukces w strajkach osiemdziesiątego ósmego roku i później dając Polsce niepodległość w roku dziewięćdziesiątym. Także ta grupa tutaj weteranów się spotyka. Smutne tylko, że władze państwowe czy samorządowe niespecjalnie się tym interesują. No ale to trzeba kultywować tradycje i, i budować te środowiska patriotyczne, ponieważ no, tu niemieckie wpływy zagrażają nam. Z jednej strony na wschodzie Rosja, agresywne poczynania, z drugiej strony ekspansja ekonomiczna Niemiec. To wszystko powoduje, że te tradycje patriotyczne, one muszą być żywe i trzeba je przekazywać kolejnym pokoleniom, ktoś się musi podtrzymywać i to jest główne zadanie weteranów. No, trzeba też opisywać historię, nie dać jej zakłamać, trzeba dawać dobre przykłady ideowej postawy, a nie tylko karierowiczostwa dla pieniędzy, co jest częste w tych, tych pseudoelitach politycznych, bo nasze elity są wymordowane, leżą przecież w Katyniu, leżą w Oświęcimiu, czy zostały wy-, wyrzucone na emigrację. Także no, mamy trochę zadań i bardzo się cieszę, że, że jest sporo tych księży, którzy nam tutaj pomagają, jest sporo środowisk patriotycznych w stowarzyszeniach twórczych, bo przecież jesteśmy w budynku Stowarzyszeń Twórczych Katowickich, które się wywodzą w dużej mierze z tego niezależnego ruchu, ruch harcerze również, którzy też przecież obronili się przed próbą zniszczenia i zrobienia jakichś pionierów, bo przecież Z H P rozwiązano w latach pięćdziesiątych i ono się odbudowało. Także no myślę, że ta tradycja patriotyczna, ona jest utrzymywana, odżywa i myślę, że będzie dobrym przykładem dla następnych pokoleń, że można służyć Polsce ideowo, ryzykując oczywiście trochę, no ale nie ma nic za darmo, a wolność musi mieć swoją cenę.
A cele, jakie sobie dziś stawiacie, są z pewnością znacząco odmienne od tych sprzed kilkudziesięciu lat. Ale co wam dziś przyświeca?
No poza celami takimi, jakimi jest y, przypilnowanie prawdy historycznej, to jest bardzo ważne w czasach, kiedy jest zakłamywanie tej prawdy, mówienie o polskich obozach koncentracyjnych, wmawianie, że to my byliśmy y, zbrodniarzami, a, a Rosjanie i Niemcy ofiarami, no to przecież to wszystko jest stawianie na głowy prawdy oczywistej. To jest ważne, dba walka o prawdę. Ale drugim elementem jest to, żeby to państwo też dobrze funkcjonowało, żeby ludzie młodzi nie uciekali na emigrację, bo przede wszystkim to jest ogromna korupcja i ogromne bezprawie. No, przecież mamy sądy komunistyczne, mamy powszechne u ludzi poczucie, że nie da się prowadzić uczciwej działalności gospodarczej, że są bardzo duże koszty, że, że jest ogromny ten ukryty koszt, jakim jest korupcja, że jest dużo niebezpieczeństw, że jak ktoś zrobi dobry sukces ekonomiczny, to go zniszczą, tak jak w tych W filmach to pokazują ci już prawie wszystkie stacje o, o tym układzie zamkniętym w sądach, przede wszystkim policji, prokuraturze. No dopóki tych złogów komunistycznych, zbrodniarzy, mamy około tysiąca trzystu sędziów zbrodniarzy komunistycznych, żaden nie został rozliczony, ukarany. Mamy około trzech tysięcy prokuratorów. Większość z nich do dzisiaj, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tych zbrodniarzy dalej pracuje w policji, w prokuraturze, w sądach. Teraz są nieśmiałe próby odsunięcia ich w policji z kierowniczych funkcji, to dobrze, no to właściwie cała komenda główna zostanie wymieniona. Sądy, no od okręgowych w górę to prawdziwa stajnia Augiasza. Także to są bardzo poważne wyzwania, staramy się to robić. Mamy mandat moralny, my się nie boimy tutaj pójść do więzienia, bośmy siedzieli latami w więzieniach. Także ktoś to musi robić, ktoś następnemu pokoleniu musi dać przykład, że możemy zmienić Polskę, żeby była Polską naszych marzeń, a nie uciekać z tego kraju przecież, bo w czym Irlandia jest lepsza, gdzie wiecznie pada deszcz, jest smutno. No może fajnie pojechać tam na wycieczkę, ale żyć naprawdę w tej Irlandii to tak nie chciałbym.
Czy liczy pan, czy ma pan nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu lat te y, planowane przez was zmiany uda się rzeczywiście wprowadzić w życie?
No to zależy od obywateli. My jesteśmy tylko taką szpicą, tą grupą świadomą, która daje, pokazuje, co można zrobić. A jeżeli naród będzie chciał z tego skorzystać, to to zmieni Polskę, tak? Już ją zmienia, no idzie to może powoli, ale idzie w dobrą stronę, myślę. Natomiast jak naród nie zechce i, i się podda, no to podzieli los. Jest wiele takich narodów, które się poddały i choćby Czesi, niezależnie kto tam przyjdzie, jaki okupant, to oni z nim kolaborują i się ustawiają. I są takie narody, które po prostu już nie wpływają na los ani swój, ani świata. My jesteśmy jeszcze ciągle takim narodem, który jest przykładem, jest natchnieniem dla innych, że trzeba zabiegać o wolność i dla Ukraińców, dla Białorusinów, czy dla dzisiaj poddanych presji muzułmańskiej mieszkańców Francji czy Niemiec, to Polska dzisiaj wzdychają, że przecież jaka tu jest swoboda, tolerancja, nie ma zamachów terrorystycznych. Także my mamy naprawdę się czym pochwalić. Musimy tylko postawić na nogi polską przedsiębiorczość, polski kapitał, a nie obce sklepy, markety i musimy zadbać o wymiar sprawiedliwości. Jak te dwie podstawowe rzeczy rozwiążemy, to ja myślę, że to będzie zupełnie przyzwoity kraj, w którym się będzie fajnie żyło.
Wola narodu to jedno, jednak decyzję podejmuje rząd i parlament. Czy widzicie tutaj nić porozumienia?
No na pewno jest teraz władza, która deklaruje bliższe nam rzeczy, aczkolwiek no, robią różne rzeczy. To, to jest tak władza polityczna, szczególnie jak się ma bezwzględną większość, demoralizuje. Myślę, że w dużej mierze rok został już zmarnowany. No zobaczymy. No ja jestem dobrej myśli. Uważam, że wywieranie presji na ludziach nam bliskim ideowo jest łatwiejsze niż na komunistach czy jakichś tam złodziejach, liberałach. Także no zobaczymy. No nigdzie nie jest powiedziane. No myślę, że naród musi wiedzieć, że nie tylko przy urnie się wybiera, ale ma się też wpływ ciągle na władzę. Jak się wywiera presję, stawia się postulaty, to część z tego zostanie zrealizowane. Także ja bym się tu w ogóle nie przejmował, jaka jest władza, a jeżeli jest skłonna do ustępstw i jest rozsądna, to lepiej, prawda? A jak jest nierozsądna, no to cóż, no to problem władzy, możemy ją zawsze zmienić.